Adam, w poniedziałek mecz z Górnikiem Zabrze, inauguracja sezonu dla Cracovii. Jak to jest w waszych głowach? Czy więcej jest takich obaw przed tym, jak to wszystko będzie wyglądało, czy już po prostu nie możecie się doczekać tego pierwszego starcia?
Nie, zdecydowanie obaw żadnych nie ma. Raczej jest ekscytacja i odliczanie dni do pierwszego gwizdka, bo mecze piłkarskie, mecze ligowe to jest to, co my zawodnicy lubimy najbardziej. I po tym ciężkim okresie przygotowawczym wszyscy już z utęsknieniem czekamy na pierwszy gwizdek sędziego.
No właśnie, jak wyglądał ten okres przygotowawczy, bo już można go podsumować, on już jest za wami, teraz już tylko myślicie o kolejnym rywalu. Prosiłbym cię o porównanie z tymi okresami przygotowawczymi, które miałeś okazję spędzić u innych trenerów, jak to wyglądał u trenera Podolińskiego.
No, okres przygotowawczy na pewno dużo ciężkiej, ciężkiej pracy, ale tej pracy potrzebnej. Duża, duża nasza świadomość, wiedzieliśmy, co robimy i wiedzieliśmy, po co to robimy. A co do różnic, no w zasadzie no, nie chciałbym tutaj porównywać, no, ani nie było żadnych rzeczy jakichś całkowicie nowych, ani jakichś, nie wiem, całkowicie dziwnych, takich, które już były przewałkowane. No, na pewno było ciekawe pod tym względem, że cały czas było coś nowego. Nigdy wychodząc na trening zajęcia się nie powtarzały, nie było mowy o znużeniu. Zawsze było coś nowego, czy to jeśli chodzi o taktykę, czy o zajęcia fizyczne i był element żartów i jakieś tam specjalne pobudzenia, także przyjemnie było trenować. No na pewno w tych ciężkich treningach było dużo przyjemności.
Powiedz, gdy trenerem Cracovii był Wojciech Stawowy, to on często powtarzał, że w ogóle nie patrzy na to, z kim będziecie grać, tylko koncentrujemy się na siebie, koncentrujemy się na Cracovii. Jak to wygląda właśnie teraz u trenera Podolińskiego? Czy jest takie myślenie o tym, kto jest tym najbliższym rywalem?
No tak, oczywiście była analiza spotkania. Każdy przeciwnik gra inaczej. Zawodnicy grający w drużynie przeciwnej na różnych pozycjach mają lepsze, gorsze strony i trzeba je poznać. Trzeba odpowiednio się przygotować do danego zawodnika i my jak najbardziej taką analizę przeprowadziliśmy. I ja myślę, że to nam na pewno pomoże, bo są piłkarze, którzy 90% akcji prowadzą na jedną stronę, na swoją dominującą nogę. Są zawodnicy schodzący do środka, grający po linii, wycofujący, wrzucający, strzelający. I na pewno mi z perspektywy obrońcy takie informacje są na pewno przydatne, bo gdzieś tam podświadomie wiem, czego się mogę spodziewać po rywalu, także mieliśmy już analizę przeciwnika, czeka nas jeszcze analiza tego, co my mamy grać. No i do boju.
Jeszcze na koniec ostatnie pytanie. W naszym spocie promocyjnym ten nowy sezon przekartkowywałeś dziennik pokładowy, tam daty z Mistrzostwami Polski, no i zatrzymało się na 2015. Gramy o mistrza w tym roku, tak wynika. No, jesteś za to odpowiedzialny, bo to twoje ręce przekładały te kartki.
Gramy o mistrza, no zawsze gramy Zawsze gramy o mistrza, rozgrywki się nawet nazywają rozgrywki o Mistrzostwo Polski, prawda? Także no będziemy chcieli wygrywać poszczególne mecze. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem tego, żeby stawiać sobie cele na rok do przodu, bo to jest sport, a nie dział sprzedaży, nie wiem, drukarek w sklepie popularnej sieci. I tutaj można sobie zakładać, rysować różne rzeczy, ale sport i boisko weryfikuje zawsze wszystko, także po prostu musimy walczyć w każdym meczu i później gdzieś sobie można te punkciki sumować i popatrzeć na miejsce w tabeli, a nie teraz zastanawiać się, gdzie my będziemy za 10 czy 20 kolejek. No. Wiadomo, że każda drużyna, nie tylko my, walczy o tą pierwszą ósemkę, bo ona daje komfort i później walkę o dogonienie czołówki, także no, fajnie było, gdybyśmy do tej ósemki wskoczyli, ale na razie kompletnie nie myślę o tym, o miejscu w tabeli.